Siemanko wszystkim, tutaj Rabek. Dzisiaj odpakujemy kabel micro USB do USB, żeby podłączyć pendrive'a do telefonu. To jest kabel z funkcją on the go. Proszę, pudełek, opakowanie. On the go funkcja. Zaraz zaprezentuję. Tu mamy moją S3 kochaną. <clears throat> To jest, żeby na przykład podłączono złącze USB, podłączyć pada. Mamy tutaj pada od PlayStation 3. Podłączamy. Włączamy. I już działa pięknie. A będzie taka krótka prezentacja przy okazji. Nie wiem, włączmy na przykład The Triggera. Ale tu dziwnie działa. Pokażę, że jak normalnie na PlayStation się klika X, żeby potwierdzić, to tutaj też X zadziałał. Nie wiedziałem! Dobra, mi zawsze działał kwadrat. Pewno nie będzie nic widać. Byle co, aby włączyć. Nie mam jak tego podnieść. Dobra, najwyżej. To ma być tylko krótka prezentacja. Ok, i normalnie ruszamy padem. Pięknie. Strzelamy, nie wiem dlaczego, prawym triggerem. Przeładowujemy bumperem. Prawym. Celujemy się normalnie, bumperem. Trochę za głośno. Zmienia się bronię tym. No i to takie. Wyjdźmy od razu z tego. <clears throat> Może jeszcze na szybko pokażę, jak się gra w Vice City. Gdzie jest Vice City, Vice City, Vice City? Tutaj. O, tu w Vice City na przykład już trzeba kwadratem. Pewno zasłaniam cały telefon. Musicie mi to wybaczyć. Ściszyłem trochę. O, kwadratem. Się wraca. O, trójkątem. Głupie, głupie, że głupie.
O, i działa pięknie. Też to jest jakieś dziwne sterowanie dosyć. <clears throat> Znaczy normalnie analogami, ale tutaj jest to. Się jakoś bije. Nie chcę auto, nie chcę. Wysiądź z tego, wysiądź z tego. Idziemy komuś pieprzyć. Gdzie się broń zmieniała? Aha. Triggerami. Okej. Więc to by było na tyle. Kabel on the go. Z firmy Dialog. Nie wiem. No, przydatny bajer. Na lekcję się przyda. Kiedyś wywalę spadem. <laughs> Dobra, dzięki za oglądanie. Oglądajcie nas cały czas. Łapkujcie, subskrybujcie. Cześć!